It is time to meet our fighters. Introducing first, fighting out of the red corner. This man has a record of two wins, zero defeats, representing Lubawa, Sebastian Sroka.
Pamiętam, jak Sebastian do mnie przyszedł jeszcze wtedy na starą salkę przy ulicy Warszawskiej, pytając się, czy można by dołączyć na treningi z kolegami. Oczywiście zgodziłem się na to. Już od samego początku wtedy zaimponował Sebastian swoim charakterem, a wtedy żeśmy trenowali troszeczkę taja, więc twarda formuła. Sebastian ubolewał na kolano, nie wiedziałem, o co chodzi, a jak się później okazało, najprawdopodobniej chodziło to o łękotkę. Teraz już z tym zrobił porządek, ale pamiętam, jak dziś, mimo bólu potrafił krzyknąć i trenował dalej, nie przestawał.
I take the back seat. About three, four hours. No, I'm used to you wasn't. We're already six pieces down. Hey, that put the heating on. Not made of money. The wood's more expensive.
Just at the check-in area now for this middleweight contest. Fighting out of Lockdown M M A, making his debut. It's Sebastian Sroka.
Yeah, we'll go with that.
Was that close?
Not bad, that. Um, second fighter from Lockdown M M A to compete this evening. Obviously, Marcin Bednarz, a fairly impressive debut earlier on tonight, stopping his opponent via T K O due to strikes. And uh, I guarantee Sebastian, for the purpose of this evening, shall we call him Seb?
Why not?
Why not? We'll be looking to follow suit as he uh, gives a deathly glare to his opponent inside the cage.
And, I, and I'm hoping James isn't gonna mind. We'll just call it Jim. Make it nice and simple. We got Jim and Seb in the cage. Jim in the pure, pure black trunks, and Seb sporting the...
See, you'd, you'd whittled that down to Jim and Seb, and then you...
Jest to niesamowite, ponieważ wyjeżdża z Polski na obce podwórko, całkowicie nie znając nikogo. Styka się ze sportem kontaktowym, zaprzyjaźnił się tam z grupą polonijną, tak zwaną familią. Ma teraz tam ogromne wsparcie, ale mimo wszystko uważam, że jest to trudna droga. Ja głęboko wierzę, że jeżeli Sebastian znajdzie dla siebie wsparcie, jeżeli przychylne osoby będą chcieli mu pomóc, może naprawdę rozwinąć swoje skrzydła nie tylko na skalę ogólnopolską, ale też i międzynarodową. Jestem pewien, że będzie można o nim usłyszeć, ale w pojedynkę, nie, w pojedynkę niestety nie da się tego zrobić, dlatego też między innymi ja tu jestem, ażeby go wesprzeć, ażeby stał się nieanonimowy.
Z Sebastianem znamy się już od najmłodszych lat. Tak się złożyło, że jesteśmy z jednego rocznika i chodziliśmy razem do przedszkola. Później razem graliśmy w piłkę w klubie Motor Lubawa. W Żakach, jak dobrze pamiętam, to była grupa Żaki. No a później no, najdłuższy okres to spędziliśmy na, na macie zapaśniczej przede wszystkim. Później ja zostałem w tych zapasach dłużej, poszedłem do szkoły, do Radomia, do szkoły mistrzostwa sportowego, a Sebastian zaczął się interesować bardziej sportami uderzonymi.
Odstawiam tu nogę?
Nie, tak jak chciał się przewracać, przewraca się, przewraca. Kontakt mamy ze sobą praktycznie cały czas, nawet jak Sebastian jest w Anglii. Ja jestem tutaj, a jak zjeżdża, no to no pomagamy sobie, tak? Teraz wiem, że Sebastian w październiku chce już wejść do klatki, więc ja teraz akurat urlopuję, też mam trochę więcej czasu, więc pomagamy sobie. A tak poza tym to Sebastian po prostu nie ma kolegów i <laughs> jak nie ma się do kogo odezwać, to się odezwie do mnie, no bo ja też nie mam kolegów. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Dobra.
Wszyscy uważają, że Sebastian jest takim twardzielem. A w sumie chyba tylko ja kojarzę, jak płakał w przedszkolu. <laughs> A dlatego kojarzę, bo płakałem razem z nim. Bo tęskniliśmy właśnie za mało, dlatego się dziwię, że, że wybrał sporty walki, a na przykład nie piłkę nożną. <laughs>
Quite as athletic looking, but that you never can judge a book by its cover.
As these guys trade early.
Oh, Dowdle landed a couple of big ones.
Good left hand from Dowdall. Again, left hand as he charged in.
And another.
Good body kick though from Seb. And now,
And, and Seb just stands and trades.
now this is what we want. As Seb, oh, the, the redness on Dowdall's left side as he stands.
Oh,
Seb sort of waving his arms around as Dowdall looks for the uh, spinning wheel <laughs> kick and ultimately ends up on his back.
spinning. Works, works straight for the guard.
As uh, again, it is <laughs> Dowdall starts the second, much of the same.
It's like a tentative leg kick that brings his brings the Seb up.
It still comes in very upright, and he tagged again with a left hand. Quite a great judo throw.
Great judo.
Yeah. And uh, he's in half guard. Looked to pass there, but Seb did a, a gap between. If you have a look at the top, well, as he, as he, as he. Now this is what I was just trying to explain before he shot. There, there was no pressure on the hips of Seb. Seb was able to get the room, and ultimately when he got the bridge, he used um, Dowdall's momentum against him, and now he's in top position. Hammer fist straight down the
Najbardziej w pamięci zapadła mi pierwsza walka, która odbyła się w Leeds. Ogromny ratusz, ogromna hala, stres związany z pierwszą walką. Przeciwnik niezbyt wymagający, aczkolwiek zaskoczył mnie pod koniec drugiej rundy. Zostałem złapany na trójkąt. Finał był taki, że sędzia przerwał walkę poprzez rozcięcie zawodnika. Udało mi się z tego trójkąta wyjść. Wszystko poszło po mojej myśli.
fire the shots. Why is he not hammer fist? He is now. And he's throwing the shots. Paul is going to have a good look at this. And now he's turned it, he's lost it. Unbelievable.
Has he got a hold of the arm though?
No, and Seb is now into half guard. Unbelievable. The question is now, I think I think the referee is gonna have a look at the cut. The cut is, it looked a bad one. But when he was in the mounted position, maybe he didn't have the, the fatigue in his arms, but he should have thrown everything. And as I said earlier with another fight, including the kitchen sink. But ultimately, Seb, to his credit, somehow manages, maybe it was the blood, manages to slip out. And
Seba, powiedz mi, w Lincoln, czy ty jesteś jedynym Polakiem, który trenuje? Bo wiem, że zahaczasz, jak wspomniałeś, różnego rodzaju teamy. Kto tam poza tobą trenuje jeszcze?
Nie, jest nas więcej. Prowadzimy również treningi grupowe. Po, około trzydziestu osób, Polaków pod nazwą Family and Friends, czyli reprezentujemy również na, na różnych eventach rodzinę i przyjaciół.
Czyli jednym słowem wzajemnie się wspieracie, czyli może warto byłoby wspomnieć i podziękować, ewentualnie pozdrowić kogoś.
Tak, tak, tak. Również dziękuję tutaj Kamilowi Rutkowskiemu, Czyżyk, Robert Orzeł, Smoki, każdy już wie, o co chodzi, także za przygotowania, Mączka, wspierają mnie podczas każdych przygotowań do walki i motywują, także dziękuję im za to.
No i ja też się przyłączam do tych pozdrowień, jednak co rodzina, to rodzina.
Również chciałbym podziękować głównemu trenerowi, Glenn, thank you for everything. I również wszystkim przyjeżdżającym, przylatującym na walki, no bo jednak jest to duża grupa, czasami jest to trzydzieści czterdzieści osób. Dziękuję.
No i ja też dołączę do tej grupy. Nie wiem jeszcze kiedy, ale dołączę.
Serdecznie zapraszam.